Cześć, jestem Anita i koordynuję projekt Każda Puszka Cenna. Każda Puszka Cenna jest to inicjatywa paneuropejska, która ma na celu zachęcanie i edukację do poprawnej zbiórki puszek aluminiowych. Zachęcamy poprzez zabawę, edukujemy w trakcie wydarzeń sportowych, wydarzeń kulturalnych. E, Działamy również z gwiazdami polskiej sceny muzycznej, a także e, z miejscami pracy, szkołami. I tutaj mogę od razu podać przykład. E, Program Piłki za Puszki. Co będziemy robili na Cieszfanów Festiwal? Otóż będziemy Was edukowali, zachęcali do recyklingu puszek aluminiowych, e, których mamy nadzieję będzie całkiem sporo. W czasie festiwalu będziecie mogli zagrać w grę wykorzystującą e, technologię V R. Będzie można wrzucić taką wirtualną puszkę e, do żółtego kosza, który będzie się poruszał i w ogóle zapraszamy do tego serdecznie. Dodatkowo będzie można spotkać tam naszych animatorów, poznać ich po tym, że będą mieli zielone albo niebieskie koszulki, będą uśmiechnięci, zrobią Wam klimacik i będą cały czas nawijać o puszkach i recyklingu aluminium. Generalnie spoko ziomki, mamy nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. E, mamy nadzieję, że właśnie zbudujemy taką fajną atmosferę i, i połączymy się w tym wspólnym celu, e, odzyskiwania aluminium i generalnie poprawnej segregacji odpadów, po to, byśmy mogli żyć w czystszym środowisku, e, żeby naszej ziemi nie brakło zasobów. Serdecznie Was zapraszam do brania udziału w naszych aktywnościach. O kilku jeszcze Wam nie powiem, mam nadzieję, że będziecie mieli fajną niespodziankę. Czekamy na Was. W czasie festiwalu nasi animatorzy będą przeprowadzali ankietę dotyczącą świadomości na temat odpadów opakowaniowych, e, i na temat tego, jaką generalnie macie wiedzę na temat recyklingu. Mamy też nadzieję, że bardzo wiele nauczycie się od nas. Z chęcią opowiemy Wam o korzyściach płynących z recyklingu, o ekologii i o tym, co można zrobić samemu, by poprawić stan naszego środowiska. Nasza ekipa już nie może się doczekać, aż zobaczymy się na festiwalu i mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. Także see ya! Cześć!